Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję służyć wiernie narodowi, chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny, strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet z narażeniem życia.
Witamy w trzecim odcinku programu Na Służbie, w którym przedstawimy Wam pracę policjantów Ogniwa Przewodników Psów Służbowych Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie. Zapraszamy.
Dziś w programie naszymi bohaterami są aspirant Piotr Szczepanowski oraz sierżant sztabowy Patryk Binięda.
Generalnie po skończonych studiach podjąłem taką decyzję, że zwiążę swoją przyszłość z mundurem. Podjąłem decyzję wstąpienia do policji. Na początku zacząłem pracę w ogniwie patrolowo-interwencyjnym właśnie w tutejszej komendzie, a następnie już ponad dekadę jestem w ogniwie przewodników psów służbowych.
Chciałeś być przewodnikiem?
Pełniłem nieraz służbę z przewodnikami, wspólnie z nimi, zobaczyłem ich pracę, na czym polega, no i tak skierowałem swoje prośby.
Ja zawsze marzyłem akurat, żeby wstąpić do przewodników psów służbowych, więc to było moje marzenie od początku kariery, żeby być przewodnikiem psa, żeby pracować z psem. I to był moje, mój cel wstąpienia w ogóle do policji tak naprawdę. Od skończenia praktycznie szkoły, to pierwsze co chciałem, to właśnie było wstąpienie do policji, później gdzieś tam te plany A, B, B, C i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc no jak udało mi się wstąpić do policji, odbębniłem to powiedzmy trzy lata w oddziałach prewencji i od razu złożyłem dokumenty, aby przenieść się właśnie do przewodników psów i od trzech lat pracuję jako przewodnik z pieskiem.
Od początku jesteście razem w patrolu?
Tak, od początku jesteśmy razem od tych trzech lat, z tym, że Dino jest psem przekazanym od innego przewodnika, więc on zaczął ze mną pracować, jak miał sześć lat.
No przede wszystkim ja tutaj z tym psem właśnie Felixem pełnię służbę w patrolu jednoosobowym. Jest to pies patrolowo-tropiący, czyli jak sama nazwa wskazuje, pomaga nam patrolować, łapać bandziorów, niebezpieczne osoby, stanąć w naszej obronie, ale też jest psem do śladów trasologicznych ludzkich, czyli tropi osoby zaginione, właśnie sprawców różnego rodzaju przestępstw. Jeżeli jest potrzeba takiego użycia psa, no to jedziemy na miejsce i w odpowiedni sposób używamy.
Ogniwo przewodników psów służbowych to dość nietypowa służba, bo oprócz tradycyjnej policyjnej pracy każdy przewodnik musi także zadbać o swojego czworonożnego partnera. Praktycznie codziennie zdarzają się sytuacje, gdzie niezawodny psi nos pomaga w odnajdowaniu chociażby zaginionych osób. To także prawdziwy obrońca swojego partnera.
Jeśli chodzi o tropienie, jeśli chodzi o sytuację, już nie tylko łapania e, przysłowiowych bandziorów, ale też poszukiwanie ludzi. I najciekawszą dla mnie zawsze będzie wspomnienie tropienia na statku, kiedy na statek było bardzo trudno się dostać i z psem Feliksem tutaj tropiliśmy na, na statku. Pomogli nas przetransportować dźwigiem.
Najfajniejsze takie tropienie, jakie my mieliśmy, to było, gdzie tropiliśmy sprawców pobicia innego mężczyzny, gdzie sprawcy zostawili na miejscu połamaną pałkę teleskopową, gdzie Dino natropił z tej resztek tej pałki teleskopowej, złapał ślad i doprowadził do tych osób. Najczęściej w mieście jest tak, że pies wskazuje nam tylko kierunek, gdzie ta osoba się oddaliła. Ze względu na to, że zdarzenia, które się dzieją, są pięcio-, sześcio-, dziesięciogodzinne najczęściej. Ten ślad przez osoby, które przeszły po tej drodze, przez inne zwierzęta, które chodziły. Po osiedlu wiadomo, jest bardzo dużo osób, które zostawiają też swój ślad zapachowy i zacierają ślad osoby, którą my tropimy. I najczęściej właśnie pies w ten sposób traci ten ślad.
A jak wygląda najczęstsza reakcja społeczeństwa na widok policjanta z psem? Jak się okazuje, taki patrol wywołuje ogromne zainteresowanie. Ludzie chcą chętnie podejść do zwierzęcia i je pogłaskać, a tu trzeba pamiętać o jednej najważniejszej zasadzie. Nie podchodzimy do psa, którego nie znamy, bo może się okazać, że zwierzę będzie chciało stanąć w obronie swojego przewodnika. A jak widać na filmie, pies, który zaatakuje, łatwo nie odpuści.
Najczęściej jest w ten sposób, że mam wrażenie, że ludzie nie dostrzegają tego, że psy używane są w policji do tego, że też są do obrony przewodnika. Najczęściej ludzie myślą, że psy używane są do wyszukiwania narkotyków, do wyszukiwania materiałów wybuchowych i to są słodkie pieski, które można pogłaskać, bo tak widzę na pokazach. Nasze psy jednak no, służą do tego, aby nas obronić na ulicy i podejście takiej osoby no, traktują jako, jako atak często tej osoby na nas, nie? I może stać się no, krzywda tej osobie, która do nas podchodzi, więc dlatego staramy się jak najbardziej zachować te kwestie bezpieczeństwa, trzymać te psy z daleka od osób postronnych, no ale niestety często jest tak, że osoby same podchodzą i no, utrudniają nam naszą pracę.
Mhm.
W sytuacji, jeżeli widzi, bo to są dwie różne sytuacje. Jeżeli widzimy takim patrolu, piesek idzie na przykład z kagańcem, staramy się nie podchodzić do tego psa. Patrolujemy, my robimy swoje zadania odpowiednio. To są psy, tak jak już wspomniałem, kategorii patrolowo-tropiącej. One są też uczone obrony przewodnika. Jeżeli podejdziemy bez zapytania się do policjanta z takim psem, to ten pies oczywiście może odczytać takie podejście jako atak, no i próbować za, nas obronić, tak?
Mhm.
Jeżeli widzimy psa, który tropi, jest na lince do tropień, szelki założone, no to my wtedy poszukujemy osób i będziemy podchodzić do takiej osoby, no to znaczy do nas, to pies, pies przestanie pracować, próbować się skoncentrować na czymś innym, żeby nas obronić.
Jest wiele możliwości, jeżeli chodzi o służbę w policji. Można trafić do różnych wydziałów czy referatów. A co trzeba zrobić, żeby zostać psim przewodnikiem?
No przede wszystkim to wiadomo, trzeba być policjantem.
W naszym ogniwie minimum trzy lata służby na ulicy. Troszeczkę trzeba, jakby to powiedzieć, liznąć tej ulicy, czyli wiedzieć, jak postępować na ulicy, bo pełnimy służbę jednoosobowo z psem. No i później, wiadomo, postarać się zorientować, czy mamy wolne miejsce w ogniwie, no i odpowiednio skierować kroki do kierownika, porozmawiać, no i odpowiedni raport, czy będzie rozpatrzony pozytywnie, czy negatywnie, to już kwestia przełożonych.
Dodajmy, jeżeli chodzi o przepisy dotyczące psów służbowych, tu ostatnio zaszły pewne zmiany. Państwo zadbało o kwestię przechodzenia na emeryturę zwierząt w służbie.
Zgodnie z nowymi przepisami pies służby służy dziesięć lat.
Mhm.
E, aczkolwiek jeżeli pies jest sprawny fizycznie i psychicznie, no to takiego psa się nie, nie, nie wycofuje.
Mhm.
E, oczywiście co roku pies zdaje atest, egzamin z predyspozycji, z tego, co, do czego jest przeznaczony. Jest egzaminowany, jeżeli jest też pod kontrolą oczywiście weterynarza, weterynarz wyrazi taką zgodę, można dłużej. Ale oczywiście jeżeli pies już odpowiednio swoje wypracował, zdrowie mu na to nie pozwala, no to wtedy zabieramy psa na przysłowiową emeryturę.
Na szczęście od paru lat psy już mają emeryturę swoją, mają już zapewnione do końca życia opiekę weterynaryjną, dzięki czemu odchodząc właśnie na emeryturę po tych dziewięciu, dziesięciu latach, no mają zapewniony ten godny byt, tak? Najczęściej przy przewodniku swoim, z którym pracowali te x lat. No i później mówię, no policja zapewnia wyżywienie, zapewnia weterynarza.
Na koniec naszym bohaterom zadaliśmy pytanie, czy zmieniliby ten rodzaj służby na jakiś inny. Tu nie było zaskoczenia.
Ja nie. Ja nie. Ja skierowałem swoje, jakby to powiedzieć, kroki ku mundurze, później do psów i ja uważam, że to jest najlepsze.
Czy zmieniłbyś tę służbę na jakiś inny rodzaj służby?
No nie, no jak mówiłem na początku, no dla mnie to było zawsze marzenie pracować z pieskiem, więc jeżeli nie pracowałem z pieskiem, to myślę, że pracowałem w ogóle gdzieś indziej.
I tak właśnie wygląda praca policyjnych psich przewodników. W kolejnym programie zobaczymy, jak wygląda służba policjantów podczas organizacji imprezy masowej w dużym mieście. Do zobaczenia.